Dzisiaj przychodzę do Was, zobaczcie, z dużą, ciężką, a przede wszystkim rewelacyjną serią książek dla dzieci. To jest seria Od do z wydawnictwa Papilon. To są książki kartonowe, patronat Aktywne Czytanie. Myślę, że one najbardziej spodobają się tak 4-5-latkom, dzieciom, które zaczynają zadawać 1000 pytań na minutę i no wiecie, no chcą znać odpowiedzi, a my nie zawsze te odpowiedzi jako dorośli mamy gdzieś tam pod ręką. Ja nazywam się Anna Jankowska, prowadzę blog nie tylko dla mam oraz blog Aktywne Czytanie książki dla dzieci i młodzieży. Tam mnie znajdziecie. Komentujcie, zostawiajcie mi informacje. Dla mnie Wasz odzew jest bardzo, bardzo, bardzo ważny. Jestem też na YouTubie, na Instagramie, więc tak naprawdę gdzie Wam łatwiej, zostawiajcie te komentarze i oglądajcie recenzje książek, które pokazuję. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, co o nich myślicie. Zresztą jeśli chodzi o serię Od do, to ja już trochę wiem, co myślicie, dlatego że to jest seria, która już od jakiegoś czasu na blogu jest. Ta książka, czyli Jak powstają różne rzeczy, jest od jakiegoś czasu zrecenzowana i wiem, że bardzo, bardzo się podoba w grupie Aktywne Czytanie na Facebooku i dokładnie tak samo było z tą książką, Co i jak rośnie w świecie przyrody, dlatego że tutaj są pokazane cykle życia i roślin, i zwierząt. Przepiękne. Zresztą, czekajcie, odłożę. Chciałabym powiedzieć, że delikatnie odłożyłam, ale nie, wypadły mi z ręki. One są jednak, wiecie, kartonowe, grube, ciężkie. Co i jak rośnie w świecie przyrody? No właśnie, co i jak rośnie. Mamy tutaj od powstania, czyli w tym przypadku są to jajeczka, do dorosłego osobnika, do ślimaka. Ale to nie są tylko zwierzęta, bo na przykład tutaj, jedna z moich ulubionych stron, cykl życia ziemniaka. Nie będę się za bardzo rozwodzić nad tym tytułem, bo tak jak wspomniałam, on jest bardzo, bardzo dokładnie zrecenzowany na blogu, ze szczegółami o nim opowiedziałam. Szybka przerzutka do tej książki, Jak powstają różne rzeczy. Ona też jest bardzo dokładnie zrecenzowana na blogu i tutaj, tak jak się domyślacie, już nie rozmawiamy o przyrodzie, ale właśnie o konkretnych rzeczach. Zresztą powiem Wam o jakich, bo tutaj wydawnictwo zadbało o to, żebyśmy wiedzieli już z tej tylnej okładki, o czym będziemy rozmawiać. Ja uważam, że to jest super, więc już Wam mówię. Jak powstaje samochód, samolot, szkło, dom, krzesło, książka, klocki, spodenki, plaster, chleb, ser żółty, czekolada i lody. Więc tutaj też można powiedzieć, że mamy rozpisany cykl życia, no z tym, że rzeczy. Z kolei o tej książce jeszcze nie opowiadałam, więc do niej zajrzymy ze szczegółami, jak rosną zwierzęta blisko nas. W ogóle nie wiem, czy to zauważyliście, ale każda z tych książek ma inną ilustratorkę. Liliana Fabisińska, ale różni ilustratorzy, co ja nie ukrywam, że bardzo lubię w seriach dla dzieci, dlatego że no, łatwiej trafić w gust malucha i wybrać to, co lubi. I tutaj, tak jak tytuł wskazuje, mamy pokazane zwierzęta od maleńkości do dorosłości. Więc kolejne, można powiedzieć, że cykle życia. Mamy meduzę, dżdżownicę, pająka krzyżaka, mrówkę, pszczołę, flądrę, jaszczurkę zwinkę, sikorkę bogatkę, kaczkę krzyżówkę, jeża, kota, królika i dzika. Każda rozkładówka to jest, no można powiedzieć, jedno zwierzę, jeden rozdział, także gdyby to było mniejsze, to myślę, że dzieciom trudno by było się zorientować, jak wygląda to dorastanie. Bardzo mi się podobają te ilustracje, ja uwielbiam takie szczegółowe, ale słuchajcie, królika musimy też zobaczyć. Jaki dzik piękny! Króliki są takie przeurocze. Pokażę Wam też dzika. Bardzo mi się też podoba to, że zobaczcie, jest tutaj tak zielono, tak soczyście. Zresztą no, narodziny zwierząt najczęściej dzieją się właśnie na wiosnę. Nie dziwię się, że tutaj jest tak bardzo, bardzo zielono. Już podsumowując, a propos właśnie tego, że na przykład tutaj jest zielono i mamy takie skojarzenie z wiosną, a tutaj na przykład jest trochę bardziej jesiennie, mamy też grzyby, las i tak dalej. Można też dzięki tym książkom, które pokazują pewien cykl, rozmawiać z dziećmi o porach roku. Co się zmienia, jak się zmienia, ile trwa takie dorastanie, powiedzmy, ziemniaka czy jakiegoś zwierzątka. Więc to, że mamy tutaj narysowane i opowiedziane, to jest jedna sprawa. My sami przecież możemy rozwinąć te tematy na nieco dłuższe historie, bo chcę Wam jeszcze powiedzieć, pozwólcie, że tutaj trochę bliżej podejdę. Chcę Wam jeszcze pokazać, bo ktoś może się martwić, ojej, no ale jak ja, dobra, mam narysowane, ale czy ja się nie pomylę, coś o tym cyklu gdzieś tam się nie rąbnę w opowieści. Słuchajcie, my tutaj mamy numery, więc my doskonale wiemy jako dorośli, jak to przeczytać tak, żeby też nie namieszać dzieciom w głowie, więc niby drobiazg, niby takie jeszcze dodatkowe ułatwienie, a bardzo, bardzo doceniam. A tutaj proszę, wszystko mamy pięknie opowiedziane, narysowane przepięknie i zorganizowane, także mam wielką, wielką nadzieję, zresztą wiem z niektórych źródeł, że ta seria będzie się jeszcze rozrastać. Ja bardzo mocno trzymam za nią kciuki.